Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na naszym kanale.
Ty chyba sobie żartujesz.
Czy wy słyszycie te ptaszki?
Przemysław ostatnio cały czas robi tak, że zaczyna vlogi beze mnie. Jesteśmy, kochani, w wymarzonym miejscu, w hotelu, do którego od pięciu lat planowaliśmy się wybrać, do którego chcieliśmy bardzo, ale to bardzo przylecieć. Ciężko nam powiedzieć, jak tutaj jest, ponieważ przyjechaliśmy bardzo późnym wieczorem, także ogarnęliśmy się i idziemy teraz na śniadanie.
Dlatego może jesteśmy jeszcze zaspani, bo jest wcześnie, ale postanowiliśmy, że chcemy wstać, przejść się, przespacerować.
Re...
Generalnie widok jest obłędny, wszystko wam pokażemy. Ja się dzisiaj, ja nie wiem co, co się stało, ale bardzo, bardzo jeszcze mam nierozgrzany aparat mowy, jeszcze oczy mam po prostu na, na zapałki, ale naprawdę jest
Wyspałeś się, co? Tak, ale stwierdziliśmy, że chcemy nagrywać tutaj codziennie. Jest tutaj tyle restauracji, tyle zakątków, tyle miejsc, że musicie to wszystko zobaczyć razem z nami. Dzisiejszy film powstał we współpracy z firmą wakacje kropka p l. Jeżeli szukacie najtańszych, najkorzystniejszych wakacji, musicie wejść do nich na stronę. Załatwią za Was dosłownie wszystko, począwszy od transferu pomiędzy lotniskiem a hotelem, po pakiety ubezpieczeń i wiele, wiele innych. My od lat korzystamy właśnie z tego portalu i to tam wynajdujemy i wyszukujemy najlepsze i najbardziej atrakcyjne oferty wyjazdowe. Pamiętajcie, że nie musicie też chodzić po innych stronach, po innych biurach podróży, ponieważ na wakacje kropka p l macie wszystko w jednym miejscu, oszczędność czasu, oszczędność pieniędzy i możecie wybrać idealne wakacje dla siebie. W opisie tego filmu zostawię Wam link do wakacje kropka p l, żebyście mogli sobie przejrzeć i znaleźć wakacje, które Was zainteresują i które będą uszyte dla Was na miarę marzeń.
taki widok nas dzisiaj obudził, takie dźwięki, ptaszki pięknie śpiewają. Zobaczcie, mamy widok na zatokę, tam jest morze. Mamy lekkie zachmurzenie, co prawda, ale tam już widać błękit, także chmurki przechodzą. My powoli zbieramy się na śniadanie. Pokażę wam tak na szybko pokój, zrobimy taki room tour może później. Tu mamy sypialnię i chciałbym wam zaprezentować... Halo, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Patrycjuszka, zobaczcie, jaką piękną stylizację przygotował sobie specjalnie na ten wyjazd.
Boże, jak się spsikałem.
Zobaczcie, co mi się stało z moim lusterkiem do brody, stłukło się w transporcie. No i powiedzcie mi, jak to teraz jest? Kto ma siedem lat nieszczęścia? Czy ja, bo było to moje lusterko, które zostało stłuczone, czy osoba, która jednak to stłukła? Jak myślisz?
Absolutnie nikt nie ma nieszczęścia, to po prostu jest zabobon. Oczywiście no ja generalnie wierzę w takie rzeczy, ale delikatnie się ich boję. Przemysław, mamy teraz spotkanie z naszym opiekunem, także lecimy, kochani, i oczywiście zabieramy Was na calutki dzisiejszy dzień razem z nami.
먼지투성이 hands are trembling right now.
Right now.
Przyszliśmy właśnie do baru przy lobby, nazywa się on Luj. Nie wiem, co to oznacza, czy to jest jakaś sugestia i żaluzja do nas. Przemysław jeszcze jakieś biznesy od samego rana ogarnia.
Generalnie zastanawiamy się, gdzie mamy iść na śniadanie i powiem wam szczerze, że naprawdę nie potrafimy się jeszcze odnaleźć w tym hotelu. Wczoraj jak przyjechaliśmy, mieliśmy taką propozycję od naszej ambasadorki, żeby na...
Opiekunki.
opiekunki, żeby nas tutaj oprowadzić po hotelu i stwierdziliśmy sobie, dobra, jest ciemno, nie chce nam się już chodzić, zobaczymy sobie, jak będzie wszystko widno, tak będziemy, wiecie, odkrywać to wszystko na nowo. No i dzisiaj wstaliśmy rano, wyszliśmy z pokoju i już nie wiedzieliśmy, w którą stronę mamy iść, więc jakimś cudem trafiliśmy do lobby, jechaliśmy chyba trzema windami, więc teraz...
Tak, ale czekamy na nią cały czas. Zamówiliśmy sobie szampanika w ten pochmurny dzień, aby rozpocząć jakoś godnie te wakacje. Znaleźliśmy pana, który zawiezie nas do restauracji śniadaniowej, do której chcemy się wybrać. Chodziliśmy ze dwadzieścia minut i niestety nie byliśmy w stanie jej namierzyć.
Deep blue water sea, afraid of jumping in right now, right now. 한 발을 내밀었어. 걱정이 많이 있어 난.
Chyba warto było pogubić się chwilę dla tych widoków, co?
Warto było, tym bardziej, że właśnie jeszcze wyszło słońce. Szczytuję sobie teraz kod, żeby menu e, obejrzeć, bo jeszcze na śniadaniu tutaj ani razu nie byliśmy.
Jesteśmy teraz w restauracji Gaja, jest to restauracja rybna. E, Wszystkie restauracje mają to do siebie, że mają kod Q R, za pomocą którego możemy sobie...
Hello. Good morning.
Mamy takie kody Q R, za pomocą których możemy sobie obejrzeć kartę menu każdej z restauracji i po prostu zamówić. Wszystko jest à la carte, nie ma tutaj nic.
Najgorsze jest w tym wszystkim to, że dla mnie śniadania to jest wyłącznie omlet i dobra herbata.
To...
Mamy tutaj tyle do wyboru z tego menu, że i tak ja pewnie będę jadł to samo codziennie, tak jak na każdym wyjeździe.
No ale omlet taki sam jak zawsze i wszędzie w każdym mieście z takim widokiem to jest jednak inny omlet.
Wstałem na chwileczkę od stołu, żeby pokazać Wam, jak tutaj jest pięknie. Tutaj mamy całą restaurację, w której możemy jeść śniadania, lunche, kolacje. Restauracji jest tutaj, strzelam, ale ze dwadzieścia. Tutaj po mojej lewej stronie mamy część relaksacyjną, taką typowo do opalania. Zobaczcie, jaki piękny, górzysty teren. No widoki są tutaj absolutnie nie jak w Turcji. My jesteśmy w Turcji, o tym Wam jeszcze nie mówiliśmy. Jak usiądziemy sobie gdzieś wygodnie, w ciszy, poopowiadamy Wam, dlaczego wybraliśmy ten hotel, dlaczego tutaj przyjechaliśmy, ale naprawdę jesteśmy już bardzo, ale to bardzo zadowoleni. Teraz jak wychodzi słońce i ta cała ten cały krajobraz się tutaj pokazuje, naprawdę jest tutaj wyjątkowo. Przemysław już zamawia nam śniadanko, także wracam do stołu i będziemy sobie jedli.
Bit of love, yeah. It's a little tough, yeah. 담배를 물고 있어.
생각이 너무 깊은 밤. It's looking too deep. It's a little rough, yeah. Overthinking if I've been on.
Dotarło do nas śniadanko, tutaj mamy kanapkę z awokado oraz jabłkiem, tu mamy jeszcze um, hummus z awokado. Patrycuszek jak zwykle, jak ubogi krewny, zwykły omlecik, najprostszy.
Ja po prostu nie jestem wymagający. Dla mnie najprostsze śniadania i w ogóle wszystkie dania takie proste są najlepsze. Gdzie Parysek?
Gdzie ty jesteś, no?
O, dziadek jaki elegancki.
Się odpierdzielił jak
No, jak stróż na otwarcie kanału, po prostu tata wie, że ma luksusowego pieska wokół siebie, to teraz stylizację zmienił.
No, tak. A on ma otwarte e, sypialnię i tam słoneczko jest i jak się chce zagrzać, tak.
Wygrzewa się.
Ale cały czas, poczekaj, ale no oni chcą poprosić dla psa. Ale cały czas idzie, wychodzi siku robić.
Boże. <laughs>
But I'm where I need to be. Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for you, my. I, I, I.
Przemysław się ze mnie śmieje, ja mówię, że chodź, eksplorujmy, zwiedzajmy, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. A Przemysław co do mnie mówi?
No posiedźmy tu chwilę, mamy ładny widok, tu eksploruj to, co się dzieje dookoła.
A ja, kochani, mówię, że ja mam taki widok przed sobą, czy ja będę w jakichś lochach, czy ja będę w piwnicy, ja mam najpiękniejszy widok ever.
Ja nie wiem, czym pokazywaliśmy, ale w tym kompleciku, który masz dzisiaj na sobie, wyglądasz po prostu petarda.
O tak, Przemysław teraz chce się odegrać i tak wiecie, cokolwiek miłego na mój temat powiedzieć.
Nie, ja już ci od rana to przecież mówię.
Przemysław nigdy sam z siebie mnie nie komplementuje, ale to nic, ja po prostu sam wiem, że jestem taki przystojny, że jestem takie ciacho, że w ogóle nie potrzebuję, nie potrzebuję, żeby Przemysław mi to mówił.
Cóż to za oszczerstwa w internecie.
Oczywiście żartuję.
A Patrycuszek pytał się mnie dzisiaj rano, czy zabieram ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Mówię, nie, tak się chmurzy, jeszcze zanim słoneczko wyjdzie, mamy chwilę i zobaczę, teraz siedzę, po prostu muszę się zasłaniać.
Ty się, Przemysław, pod palmę schowaj, ale szybko zjemy i pójdziemy od razu po rzeczy i pójdziemy się opalać.
Tak, standardowo zamówiłem dla nas tak bardzo delikatnie, dla Patryka omleta, dla mnie właśnie awokado, hummus i kanapkę z awokado. My generalnie nie lubimy na wakacjach na przykład naładować sobie, wiecie, takiej kopy, talerzy i po prostu później to jedzenie się marnuje, bo nikt tego nie jest w stanie zjeść. My wolimy sobie zamówić jedną rzecz, taką małą, jak będziemy głodni, to wtedy sobie możemy coś jeszcze domówić, żeby to jedzenie się po prostu nie marnowało.
Z tej strony w każdym zakamarku, tak jak wam mówiłem, jest tutaj naprawdę przepięknie. Przemysław mówił, że będziemy szli schodami ruchomymi, ale my chyba pójdziemy tędy, ponieważ naprawdę aż przyjemnie jest się przespacerować i po takim śniadaniu warto zrobić cardio. My na śniadanie przyjechaliśmy właśnie takim meleksem, a teraz najedliśmy się, opiliśmy się i idziemy. Gdzie idziemy, Przemysław? Musiałem pana zatrzymać, żeby podwiózł nas. Hello, nice to meet you.
Just dancing on the water right I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking around me lately. I've been falling and rolling, really nothing new. Dancing under the water right now. Moonlight shimmering, falling over me right now, right now. Yeah, 한숨을 쉬고 있어. 도망을 가고 싶어 난. I'm afraid of all things, and I said enough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for your mind. I, I, I. Just dancing on the water right.
Nie wiem, o co chodzi, zobaczcie, niewiele temu człowiekowi do szczęścia potrzeba. Trochę wakacji, trochę ekskluzywnego hotelu i to jest po prostu harpagan, jego się nie da, nie da, nie da, nie da się go okiełznać, prowadzi pro...
Przemysław, ja cię proszę, e, nie. Ale muszę wam powiedzieć, że jestem tak szczęśliwy, jestem tak zadowolony, Przemysław, my tego po prostu potrzebowaliśmy. No sam przyznaj.
Kuźwa, znowu się nie nagrywa. Halo, nie nagrało się, trzeba...
Co? Słucham?
No właśnie. Do baru, zapraszamy do baru. Ja nie wiem, czy pamiętacie naszego vloga z Bułgarii, tam po prostu cały czas było od baru do baru. Ja nie wiem, o co chodzi, to nie jest żaden problem, ale jakaś taka po prostu sprzyjająca ku temu aura.
Tak, aura jest niesamowicie sprzyjająca. Przed chwilą siedzieliśmy tu jakąś godzinkę temu, było szaro, było ponuro i ja mówię, Boże kochany, przyjechaliśmy tutaj i nie będzie pogody, to w Polsce jest po prostu teraz lampa, ale tutaj już na śniadanku, no była aura niesamowita, ale to zobaczycie w przebitkach, jakie dla was przygotowaliśmy. Przemysław mnie opuścił i poszedł na spotkanie. Ja teraz szukam kogoś, kto mnie zaprowadzi na plażę wyłącznie dla dorosłych. Tutaj bardzo kiepsko po angielsku wszyscy mówią, więc na migi troszeczkę i takie wiecie, tutaj, że kids, tutaj, że coś tam trzeba się z nimi porozumieć, ale zaglądam tutaj i powiem wam, że takie wille ekskluzywne tutaj są. Ja nie chcę absolutnie nawet znać ceny, jaką trzeba zapłacić za tygodniowy wypad tutaj, ale robią naprawdę niesamowite wrażenie. Są na takich kondygnacjach. No niesamowicie to po prostu wygląda. Tutaj mamy jacuzzi, tutaj mamy basen taki prześwitujący i lewitujący. No zobaczcie sami, jak tutaj jest cudownie. Jest tutaj tyle kondygnacji, że wszędzie trzeba poruszać się ruchomymi schodami. Zobaczcie, na otwartym powietrzu z takim widokiem jedziemy i zmierzamy coraz niżej.
걱정이 많이 있어 난. It's a bit of love, yeah. It's a little tough, yeah. 담배를 물고 있어. 생각이 You know we cross bound, just looking too deep. It's a little rough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na.
Sushi i coś jeszcze?
Tak, oczywiście, zobaczcie, Przemysław właśnie do mnie dołączył. Ja spędziłem ponad sto, ile minut? sto dwadzieścia minut na rozmowach.
Boże, że to na minuty przeliczasz?
Nie wiem, jakoś tak mnie dzisiaj wzięło. E,
Jak, jak kiedyś to były takie, pamiętacie, jeszcze jakieś dwadzieścia lat temu były takie karty do automatów na minuty, więc tak się właśnie przypomniałem.
na minuty. Jesteśmy właśnie w strefie wyłącznie dla dorosłych. Nasza znajoma, która bardzo polecała nam ten hotel, Sylwia, na pewno będzie oglądała tego vloga. Zobaczcie w ogóle, jak się zachmurzyło. Sylwia, pozdrawiamy Cię serdecznie. Jesteśmy właśnie w strefie dla dorosłych. Tam są nasze leżaczki, a my przyszliśmy tutaj na miks sushi.
Ale tak jak powiedziałeś o tym sushi, bo generalnie jakoś tak mieliśmy moment, że nam się przejadło, ale tutaj jakoś tak czuję, że będzie świeża rybka.
No są takie warunki atmosferyczne, że po prostu aż szkoda z tego nie skorzystać.
<laughs>
Kochani, ja wam chcę podziękować za taką ilość zamówień naszej cudownej biżuterii. Pamiętajcie, że nasze bransoletki, nasze naszyjniki oraz kolczyki są...
Ja, ja mogę pokazać. Są zabezpieczone ceramiką, jest to unikatowa metoda, tak jak zabezpiecza się właśnie samochody ceramiką, tak aby się nic z nimi nigdy nie działo, tak również i my zabezpieczamy naszą biżuterię ceramiką.
Ach, Przemysław, to chyba po tym szampanie już ci się delikatnie język plącze.
Tak, ale pojawiły się też pytania odnośnie tego, czy jest to regulowane. Zobaczcie, kochani, tutaj ta końcówka jest regulowana, więc możecie sobie bransoletkę przypiąć na taką długość, jak wam się podoba. I chyba tego jeszcze nie pokazywaliśmy. Zobaczcie, tu jest grawerowana.
Ja nie wiem, czy nam tutaj wyostrzy, nie, niestety mamy z jednej strony Pat Arrow, a z drugiej strony Stile. No jest to biżuteria szyta na miarę i dla wszystkich niedowiarków ta biżuteria jest robiona ręcznie. W Polsce to nie są absolutnie żadne gotowe elementy.
Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for you, my I, I, I.
Wróciliśmy właśnie do pokoju, więc chciałbym wam tak na szybko pokazać, jak on wygląda, taki room tour zorganizować. Także zaczynamy od tego obłędnego widoku, który obudził nas dzisiaj rano. Także zobaczcie, tutaj mamy właśnie nasz balkonik. Widok mamy na zatokę, która łączy się z morzem. Akurat tutaj tego nie widać, bo zasłaniają to te Filary. Natomiast przed nami znajduje się taka strefa basenów. Pod nami są również wille z prywatnymi basenami. Kaskadowo można zejść właśnie na tą strefę plaż, gdzie macie plażę i dla dzieci, i osobną dla dorosłych. Strefę, gdzie możecie sobie wypożyczyć kabany. Tam nawet widać takie dedykowane molo, gdzie możecie sobie wypożyczyć kabany. Obłędne, naprawdę niesamowite widoki. Natomiast przechodząc już teraz do pokoju, jest on całkiem spory. Mamy tutaj taką wydzieloną strefę dzienną z kanapą, z telewizorem, z biurkiem. Tutaj mamy natomiast sypialnię, gdzie mamy naprawdę bardzo duże łóżko. Na wprost łóżka mamy strefę z minibarem, z przekąskami, możemy sobie poglądać telewizję. No i tutaj właśnie, co jest fajne, mamy osobną garderobę, gdzie no, powiesiliśmy sobie wszystkie nasze koszule, marynarki, garnitury. Doskonale wiedzieliśmy, że jest to hotel, gdzie jednak duży nacisk kładzie się na to, jak przychodzi się na kolację. Jest dedykowany dress code. Tutaj mamy ulubioną marynarkę Patrycjuszka, ja ją uwielbiam. Piękna, biała z naszywką, którą Patryk sobie zaimplementował na e, golfach również. Tutaj mamy właśnie tą taką strefę z garderobą. No i oczywiście łazieneczka, dwie umywalki. Tutaj mamy bardzo duży prysznic. Halo? To ty? A, to ty.
Ja na ciebie...
Boże, ja myślałem, że ty się załatwiasz.
Ja na ciebie czekam. No co ty, gdzie się załatwiam? No tak publicznie? E, ja czekam na ciebie, bo zamówiłem już nam kolację.
A, no dobrze, dobrze, to już się szykuję. Właśnie pokazałem room tour i ty się tak schowałeś. Ja myślałem, że ty poszedłeś sobie do toalety, mówisz, nie będziesz mi przeszkadzał, a ty?
Przemysław, no tyle czasu akurat nie potrzebuję.
No.
Pokazywałeś, jak e, mieszkamy? Bardzo fajny mamy pokoik.
Tak?
Taki kameralny, wszystko jest na miejscu i co najważniejsze, to bardzo wygodne łóżko. I to już wszystko na dzisiaj, kochani. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami. W opisie tego filmu zostawiam Wam oczywiście link do wakacje kropka p l i do hotelu, w którym się zatrzymaliśmy. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się tutaj podoba. Dzisiaj co prawda ten dzień jest taki troszeczkę za mgłą, nie jest tak efektownie, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale my sobie pogody nie wybieramy, nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego. Co to było? E, Boże, ktoś tutaj chodzi, aż się przestraszyłem.
Pan nam właśnie uzupełnia zapasy.
Także co? My teraz idziemy do kąpieli, szykujemy się do podprysznic. W ogóle nie wiem, co mam mówić, bo ten pan mnie tak zestresował. Szykujemy się na kolację i jutro od samego rana widzimy się i jesteśmy razem z wami. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz.
I nie wiem, czy już mówiłeś w opisie pod tym filmem.
Tak, oczywiście Przemysław pilnuje biznesu, żebyśmy wszystko o wszystkim wam powiedzieli. Także widzimy się jutro. Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa!